Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lego Natras, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie tą właśnie gazetkę z figurką Obi-Wana Kenobiego. E, zacznijmy w sumie może od tego, że e, omówimy sobie tutaj tą informację, która jest na dole, a więc ta informacja oczywiście nam przedstawia, że jest to gazetka Lego Star Wars, e, jest to numer sześć w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, cena to jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że jak za figurkę Obi-Wana Kenobiego nie jest to dużo, plus mamy tutaj jakąś kartę, niestety ta karta póki co jest zasłonięta, więc przejdziemy do niej za chwileczkę. A więc ja sobie, słuchajcie, teraz tutaj rozerwę worek, a w międzyczasie chciałbym was bardzo serdecznie poprosić o zostawienie subskrypcji na moim kanale oraz oczywiście do zostawienia łapeczki w górę e, pod tym materiałem, jeśli lubicie właśnie takie tematy klocków Lego. E, no i dobra, ja się w międzyczasie już dostałem do naszego, e, do naszej gazetki, a więc już sobie zaczynamy jej omawianie. E, ale właśnie kończąc, e, dziękuję dwudziestu dwóm osobom, które zasubskrybowały już nasz kanał. E, mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. No a resztę z Was zapraszam do subskrypcji. E, dziękuję za duże wyświetlenia, słuchajcie, że dużo tak, e, naprawdę oglądacie te filmiki i zapraszam Was, słuchajcie, na mojego Instagrama oraz TikToka. Nazywam się Lego Natras. Wszystko macie w informacjach, e, kanału oraz oczywiście w linkach w opisie. A więc zacznijmy może od opakowania e, tutaj Obi-Wana Kenobiego. Tak ono wygląda. Ono jest oczywiście papierowe. Nie robię już opakowań, e, słuchajcie, plastikowych tutaj. E, z tyłu, e, tak wygląda. Oczywiście jest, e, ta gazetka wydania Blue Ocean. E, jak wiadomo, tutaj mamy narysowaną właśnie główeczkę naszego Obi-Wana Kenobiego. Tak ona się prezentuje. Tutaj mamy jakieś napisy, oczywiście, że pewnie mały element. No dokładnie taki jest napis. Ok, ale zanim otworzymy to, zobaczymy sobie kartę. Słuchajcie, mamy tutaj kartę specjalną. E, jest to karta Hunter. E, jest to oczywiście postać z Bad Batch. E, no i tutaj mamy w sumie taką kartę. Ostatnio była karta Yody i Dooku chyba, o ile pamiętam, w ostatnim odcinku. E, a więc tak się prezentuje ta karta. Możecie dać znać, czy jest to dobra karta, bo jako, tak jak ostatnio mówiłem, no nie znam się kompletnie na tych kartach, także możecie dać znać w komentarzach, czy ta karta ma dobre statystyki, czy słabe. Kiedyś może sobie zrobimy właśnie opening wszystkich moich kart, e, pokażemy sobie je wszystkie, ale no na razie ją odkładamy oczywiście na bok, bo w dzisiejszym odcinku w sumie bardziej chodzi nam o gazetkę i o samą figurkę. E, a więc omówmy sobie na szybko gazetkę. Mamy oczywiście tutaj, e, z przodu narysowane, że mamy dwa genialne plakaty i jest to Żołnierze Klony. Całkiem spoczko się prezentuje, ale to zaraz zobaczymy. I Przygoda Czeka, taki z Mandalorianinem. Oczywiście mamy tą kartę narysowaną i mamy super komiks.
Co mamy z tyłu? Z tyłu mamy, słuchajcie, informację. Okej, ten magazyn zapowiada się dosyć ciekawie. Mamy tutaj Poznaj historię Ninja, nowe wydanie Lego Ninjago Legacy, świetny pojedynek, Mistrz Wu kontra Duch Łucznik. Okej, to jest ciekawy pojedynek. Nowa figurka Mistrza Wu, tak mi się wydaje, nigdy wcześniej nie widziałem takiej figurki. I oczywiście figurka e, ducha. To oczywiście jest ze starej serii, tylko że no jest to w postaci Legacy, więc minimalnie są one zmienione, te figurki troszeczkę, ale naprawdę bardzo mało i kiedyś już można było oczywiście to zobaczyć, te figurki. Mamy tutaj kartę Jaya i sześć kart, co jest bardzo naprawdę fajną, e, słuchajcie, gazetką. Zobaczymy, ile ta gazetka będzie kosztować i może sobie ją zrecenzujemy, ale trzeba będzie zobaczyć, no ile ona kosztuje. Ok, przejdźmy sobie do środka, co mamy w naszej gazetce. A więc w środku mamy informację jeszcze o nowej gazetce z Jurassic World, która też się dosyć ciekawie yy, przedstawia. A więc przejdziemy już dalej. Tutaj mamy oczywiście spis treści. Tutaj mamy, słuchajcie, nie będę was zanudzał e, komiksem. E, komiks oczywiście, no żeby sobie przeczytać, musicie sobie kupić mm, tutaj tą właśnie gazetkę. I mamy informację o magazynie z Zielonym Goblinem, którą, słuchajcie, ja już posiadam i za niedługo na kanale pojawi się odcinek właśnie z tej gazetki, także obserwujcie kanał i wyczekujcie nowego odcinka właśnie z gazetki z Zielonym Goblinem. Tutaj mamy e, część dalszą naszego komiksu. No dzisiaj nie odcinek o komiksach, także tutaj widzę, że komiks jest o jakichś klonach i o Lordzie Vaderze. No i mamy część pierwszą naszych, słuchajcie, tutaj plakatów, a więc jest Kapitan Rex. No i jest oczywiście tutaj nasz Baby Yoda, który super się prezentuje, naprawdę superaśnie. No i tutaj mamy część dalszą, oj, w złą stronę poszedłem, słuchajcie. Mamy część dalszą naszego plakatu o klonach. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Lecimy, słuchajcie, dalej, lecimy dalej. Tutaj mamy plakaty, mm, myślę, że fanów Blue Ocean. Tu mamy grę planszową. Tu mamy łamigłówki, łamigłówki yy, i jeszcze jedną łamigłówkę. I tutaj mamy komiks o Obi-Wanie, o którym w sumie dzisiejszy odcinek. Tu mamy jeszcze jakiś konkurs chyba, tak mi się wydaje. No i tutaj mamy informację o magazynie, który już wyszedł. Eee, a nie, to będzie następny numer pierwszego czerwca, słuchajcie. No to pierwszego czerwca, no oczywiście już za niedługo. Eee, no i mamy tutaj Y-Wing.
No, ja już widziałem, tak mi się wydaje, ten magazyn gdzieś, więc nie wiem, czy go już nie ma. E, ok, mamy tutaj jeszcze informację oczywiście o Lego City Stunts, e, no i ogólnie o zestawach Lego City. No i tak by się prezentowała cała nasza gazetka, a więc teraz przejdźmy do, myślę, najbardziej interesującej części tego odcinka, czyli oczywiście do otwarcia figurki Obi-Wana Kenobiego. Do otwarcia Obi-Wana Kenobiego. Nie za bardzo jest jak tutaj złapać, słuchajcie, żeby rozerwać ten woreczek, ale sobie chyba jakoś poradzimy. Klej myślę, że stosują ten sam, który w tych, słuchajcie, plastikowych opakowaniach, bo jest naprawdę mega mocny. Ciężko dosyć rozerwać jest to opakowanie, ale jakoś mi się udało dostać do środka. No i jest, i jest, słuchajcie, tutaj Obi-Wan Kenobi w środku, a więc wysypmy sobie go tutaj. Wysypmy sobie go tutaj, oczywiście wszystkie nasze części już pięknie tutaj wypadły, oczywiście opakowanie puściutkie, nic w nim już chyba nie ma. Nie, nie ma. Ok, no i mamy naszego Obi-Wana Kenobiego, którego sobie właśnie w tym momencie złożymy. Tak wygląda jego ciałko, tak wyglądają jego nóżki. Sobie tutaj je złączymy oczywiście. Yy, mamy buźkę, nawet dwie buźki ma, ok. Yy, całkiem spoko figurka. Yy, buźka pierwsza, taka zwykła, buźka druga, taka pilota. No i oczywiście mamy tutaj, słuchajcie, opcję pierwszą, czyli kaptur. A opcja druga to jest oczywiście włoski Obi-Wana Kenobiego, takie rudziutkie, długie. Także całkiem spoczko. Damy mu, słuchajcie, mieczyk świetlny oczywiście, czyli broń naszego Obi-Wana Kenobiego. No i damy mu kaptur, ponieważ tak jest on pokazany na gazetce, więc tak go sobie zrobimy. Wystawimy mu jego miecz, a więc tak się prezentuje ta figurka. Ok, a więc tak, słuchajcie, wygląda nasza minifigurka Obi-Wana Kenobiego. Tak się prezentuje z daleka. Teraz sobie ją na szybkości zobaczymy, słuchajcie. Tak wygląda. Tutaj ma takie brązowe, e, oczywiście strój. Tak wygląda. Tutaj z jednej strony. Tak wygląda oczywiście z drugiej strony. Niestety z boku nie ma żadnych nadruków. Tak wygląda troszkę nawet jak figurka z Lego City, bym powiedział. Jakiś złodziejaszek. No z tyłu ma troszeczkę, jak widzicie tutaj, em, parę tych rysek takich. No, nie wygląda to najlepiej, nie jest to najlepiej, słuchajcie, tutaj e, zrobiona figurka Obi-Wana, jaką widzieliśmy, ale nadal jest całkiem spoko figurką i tak się właśnie prezentuje nasz Obi-Wan Kenobi. A więc co, mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał, e, że figurka Obi-Wana Wam się spodobała. No i co, pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, zostawić oczywiście łapeczkę w górę pod tym materiałem, jeśli on Wam się podobał. Wbijajcie na naszego Instagrama, wbijajcie na naszego e, Co tam jeszcze mamy? Discorda i TikToka, które macie oczywiście w linku w opisie lub w informacjach kanału. No i co? Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć i pa pa!